<coughs> Okej. Pierwszy raz nagrywam, nie wiem w ogóle, czy już coś widać, ale spoko. Chciałbym wam dzisiaj pokazać swoje miasto. Tak naprawdę w Cities grałem już kiedyś i chciałbym cały czas pokazywać wam, co robię, jak buduję swoje miasto. Więc jako, że jest to pierwszy odcinek, nie wiem, czy będzie usunięty, czy nie, ale chciałbym wam pokazać, co do tej pory zrobiłem. Dużo rzeczy już się nauczyłem poprzez grę, ale także poprzez, że tak powiem, no, poprzez to, że no, popełniałem błędy, o tak. Chyba <laughs> piąty raz miasto na tej mapie buduję i cały czas coś tam widzę, że innego można by było zrobić. Wiedząc już, że są pewne resursy, czyli pewne możliwości na danej mapie, no to tak rozplanowałem, żeby poszczególne gdzieś tam miejsca były no po prostu no, działające, prawda? Sorry, że bo się troszeczkę chyba stresuję, prawda? <laughs> Tak więc już troszeczkę zaczynam malować, że tak powiem, ten teren. Już zaczynam go gdzieś tam przyozdabiać, w szczególności lasami. Tak jak widać, też staram się, żeby na przykład miejsca przemysłowe no po prostu no troszeczkę miały życia, prawda? Dzisiaj widziałem fajne mody, gdzie można by było na przykład parkingi jakoś fajnie inaczej rysować i w ogóle robić to w sposób jeszcze inny. No i tak jakby chciałbym dojść gdzieś w przyszłości do bardzo fajnego, tak jakby takiego dla oka budowania miast, które byłyby zbliżone do miast w Polsce, prawda? Czyli biorąc na przykład jakąś mapę jakiegokolwiek miasta w Polsce, rozrysować sobie główne drogi i bardzo w podobny sposób tak jakby planować, rozplanowywać pewne dzielnice, no i rozbudowywać je. Tak więc tutaj mamy, odtąd wystartowaliśmy, tutaj też zmieniłem sobie to rondo, jak doszliśmy do bodajże chyba 8 tego poziomu, czy nawet wcześniej, no to mieliśmy już możliwość rozbudowania o te skrzyżowania takie główne.
Co jeszcze tak ogólnikowo? Rozplanowałem, że zacząłem w ogóle od tej strony tutaj budować miasto, ze względu na to, że no, zacząłem się bawić w malowanie. Ja nazywam to malowaniem miasta, czyli przyozdabianiem miasta w różne no na razie drzewa, prawda? Wiem, że są mody, które dodają różnego typu dodatki. Będę także starał się ich używać. To, co jest ciekawe, no to mam fajny mod, który mógłbym nawet pokazać. On jest tutaj i bardzo fajnie dodaje, przepraszam, tutaj. W fajny sposób dodaje dużo drzew naraz, dużo jakiejś zieleni i tego typu rzeczy. Bo wystarczy, że klikniemy w ten sposób. Tutaj możemy ustawić sobie, co ile metrów ma być dana roślinność, jakieś tam przesunięcie. No i tutaj na przykład szerokość pasa takich roślin. I fajnie, bo od razu pach to wstawia tam, gdzie po prostu uważamy. Więc fajna sprawa, jeżeli chcemy duże jakieś tam połacie uzupełniać drzewami, jest to tyle fajnie, że od razu buduje, znaczy stawia je w mieście jako no takie wyrośnięte. Te, jak widać, są tymi pierwszymi, które ja kiedyś na samym początku zacząłem tutaj sadzić, powiedzmy. I no tutaj widać ewidentnie, że to, no, tak jak tutaj, prawda, sobie robiłem tym pędzlem. Ale jednak ten mod jest fajny, bo od razu więcej rzeczy potrafi zrobić. Możemy nawet, zobaczcie, powiększyć ten obszar, jeszcze bardziej zagęścić. O, no i widzicie. Siup. I możemy zagęścić tak jakby tutaj te rzeczy. To, czego się nauczyłem, to warto na pewno od samego początku dbać o te korzyści, żeby tutaj jak najmniej mieć punktów tych czerwonych i wszystkie usługi dodawać, jakie mogą być. W gruncie rzeczy ta gra jest bardzo prosta, bo jakby to powiedzieć, ona pokazuje, co trzeba zrobić, gdzie jest co potrzebne. Przykładowo, no nie wiem, nawet tutaj kliknijmy sobie i jakieś kwestie związane z pocztą, prawda? Więc widzimy, że gdzie na przykład tej poczty nie ma, gdzie trzeba postawić jakąś skrzynkę, na przykład tutaj, albo, no nie wiem, no teraz zbudowaliśmy właśnie nowe osiedle, o O, widzicie? Od razu widać, że tutaj na przykład brakuje skrzynki pocztowej, więc o, wystarczy nawet jedną wstawić i myślę, że wstawimy ją sobie o tutaj w tym miejscu, gdzieś tam w centralnej części. Jak już tutaj jesteśmy, to możemy jeszcze jedną tutaj postawić. I mamy już na zielono. Oczywiście tutaj nie są one potrzebne, bo to jest tylko taki przejazd. Też sobie tutaj zrobiłem taką opcję, że <laughs> jednokierunkowe drogi sobie tutaj zrobię. A, są jednokierunkowe już. No i tutaj między nimi taki las będzie rósł. Myślę, że wszędzie trzeba gdzieś tam lasy wrzucać. Zobaczymy zresztą, jak będzie to wyglądać. Więc tak to jest. Tutaj mam miejsce oczywiście na budowę następnej dzielnicy przemysłowej. Tutaj jest taka no, dzielnica ala wiejska z polami. Więc w miarę fajnie to wygląda. Jak tak nawet zobaczyć z tej strony, to czy nawet z bliska. Oj. No to tak przyjemnie wygląda ta wieś, nie jest taka pusta. Co do... Coś tutaj mi się myszka gubi, ale tutaj na przykład tak sobie rozplanowałem, że tutaj mamy taką małą wysepkę mieszkań, po to, żeby niektóre osoby miały blisko po prostu tutaj. No i tutaj jakieś usługowe. No teraz wiem, że ogólnie w Cities powinno grać się bardzo powolutku. Nie trzeba tutaj nawalać, od razu budować wielkich osiedl, tylko po kolei dobudowywać, dbać o to, żeby przybywało powoli ludzi, żeby przybywało powoli poszczególnych usług czy przemysłu. I nie trzeba tego robić szybko. Mój komputer, widzę, nie nadąża super i cały czas gdzieś tam tnie tych ludzi, tak oni chodzą jak chodzą, ale jest ok. Tak więc tak to na razie wygląda. Ja będę pokazywał Wam, jak buduję to miasto, jak będę je rozwijał i co więcej, uczę się <laughs> też streamowania, więc streamowania w ten sposób, bo na co dzień pracuję trochę w zupełnie innej branży, jest to moja taka odskocznia, jeżeli chodzi o kwestię pracy.
Czyli takie właśnie budowanie. No tutaj się pierwsze jakieś próby zalesiania w jakiś odpowiedni sposób, tak żeby jakoś tak te miejsca nie były takie puste. Na początku bardzo, że tak powiem, o tutaj widać nawet, jak bardzo gęsto robiłem te powiedzmy budynki, ale wystarczy, że dodamy tutaj trochę drzewek, coś innego, już zupełnie inaczej to wygląda. Na pewno nie warto moim zdaniem w ogóle bawić się w jakieś takie gęstą zabudowę, prawda? Bo wygląda to później o tak jak tutaj chociażby, prawda? Bardzo kiepsko. Trzeba mocno mieszać te różne usługi, domy, patrzeć na przykład, to jest fajna sprawa, jak sobie wejdziemy na przykład tutaj, wybierzemy sobie opcję domków małych, jednorodzinnych, to tutaj nigdzie nie są one potrzebne. Ale jeżeli już wybierzemy większe domy, to możemy budować, więc widać to zapotrzebowanie i warto zwracać na to uwagę też w grze. Także nawet przemysł przykładowo widać, gdzie chciałby się budować, widać, że już tutaj nie ma dla niego miejsca, ale na przykład tak jak sobie przyszykowałem właśnie miejsce tutaj, to widać, że o, jeszcze tutaj jest zapotrzebowanie i można coś tutaj sobie dobudować. To na przyszłość zostawimy, ponieważ ogólnie też jest dobrze zaplanować sobie, w którą stronę będziemy się rozwijać. Oczywiście ta gra jest o tyle ciekawa, że możemy w każdą stronę się rozwijać i dobudowywać i zawsze budowa 50 raz na tej samej mapie będzie powodowała, że inaczej to wszystko zbudujemy. Tak więc no, ja już się troszeczkę nauczyłem, chciałbym Wam przekazać trochę tej wiedzy. Myślę, że jest wiele filmów, które pokazują, jak budować, ale no, następny na przykład fakt, dobrze jest, ja nie chciałem zaczynać od na przykład elektrowni węglowej, tylko bardziej w ekologiczną tak jakby stronę iść. No więc tutaj na przykład jest elektrownia, przepraszam, jest późno, elektrownia geotermalna. No i ją można jeszcze fajnie później będzie rozwijać następnymi rzeczami, zwiększać jej moc, więc to jest spoko. Zwracać warto uwagę, na czym ja się przekonałem, żeby nie budować z wiatrem, żeby ten przemysł gdzieś tam wiatr roznosił się no, nie w stronę mieszkalną, o tak, prawda?
To, czego się nauczyłem, no wielu rzeczy, że tak powiem, się nauczyłem i cały czas robię coś coraz lepiej. Tutaj na przykład zrobiłem taki własny hub przesiadkowy, gdzie po prostu wszystkie autobusy się tutaj powiedzmy spotykają, które są rozsyłane w poszczególne części miasta. Fajnie jest to wszystko zbudowane i bardzo ciekawie to wygląda. Na pewno w Citieskach pierwszych było troszeczkę inaczej, tutaj jest to wiele ładniej. No i ja lubię żółwie tempo i powolutku rozwijać sobie miasto, patrzeć, w którą stronę to idzie, gdzie są popełniane błędy, gdzie są jakieś przestoje, gdzie są jakieś problemy, je też niwelować, a nie robić coś na szybko.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Więc tak to wygląda. Tutaj widzę, jakiś wypadek jest, więc też można by było zobaczyć, dlaczego ten wypadek tyle już tutaj czasu jest.
Please exercise caution and must drive, and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
Wyłączę tylko, poczekajcie, muzykę. O, tutaj. No ta muzyka jest taka sobie, więc to nie nasza bajka. Ale no powiem szczerze, że już mi się powoli podoba to miasto. Oczywiście to nie jest tak, jak bym chciał, prawda? W przyszłości widziałem jakieś nowe mapki na modach weszły z górami. Ja będę chyba w tą stronę górską iść i będę szedł, bo podoba mi się w ogóle tak jakby taki klimat. Ale nawet jak sobie tak przyjedziemy często gdzieś w taką, powiedzmy, odległość, popatrzymy na to miasto, to nie wygląda to aż tak strasznie. Przez to, że <coughs> dodawane były właśnie te drzewa, tak nie jest to wszystko takie jednostajne, tylko w różne strony poukładane. No, staram się troszeczkę mieszać style, prawda? I robić coś w stylu, <coughs> tak jak tutaj, kwadratów, prawda? Prostych jakichś rozwiązań. Też można było to jeszcze inaczej zrobić, bo można było tutaj zrobić, dodać troszeczkę jakichś innych rzeczy, ale no można na pewno byłoby to wszystko inaczej zrobić, no ale zrobiłem tutaj taki spęd ludzi i tak to wygląda. Co mogę jeszcze Wam doradzić? Nie wiem. <laughs> Sorry, akurat już jest późno i tak po prostu nagrywam troszeczkę testowo, jak to wszystko będzie wyglądało i jestem ciekawy waszego odbioru.
Tak więc będziemy tutaj, myślę, że będę już następne filmy pokazywał w inny sposób. Będziemy coś tam innego robić, zabezpieczę miejsce. Dobra, jedziemy, zobaczymy. A, on już tutaj, teraz poczekajcie. Zobaczymy to i zobaczymy radiowóz. A, czyli tutaj mamy radiowóz, czyli on zaraz sobie najprawdopodobniej poradzi. Jakbyśmy tutaj zrobili to szybciej, to na pewno zaraz te samochody tutaj stąd znikną. O, no właśnie. Tak więc, no ja nie lubię na tym najszybszym działać. Tutaj sobie zrobiłem, no mnie bardzo cieszy, przepraszam, o, coś się zakręciło. Mnie bardzo cieszą na przykład takie widoczki, kiedy widzę, jak ludzie sobie po prostu idą. Zaraz poczekajcie, włączymy tutaj to. Gdy widać po prostu takie coś, że tutaj jest mnóstwo ludzi, którzy gdzieś tam idą w jakąś stronę i to miasto się rozwija. No, komputer nie mam jakiś za szybki, więc tnie, ale wszystko działa. Ciekawy jestem, czy da radę przy 50 tysiącach ludzi, czy nawet przy 100 tysiącach, czy to będzie chodziło jakoś w miarę jeszcze normalnie. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie. Tutaj dzisiaj nic więcej już nie powiem, bo nie myślę. Tak więc do zobaczenia, hej.